Jeśli uczysz się języka niemieckiego, to na pewno zastanawiałaś się kiedyś, jak to wszystko w języku niemieckim działa, jakie są takie najważniejsze informacje. I dzisiaj sobie właśnie o tych wszystkich rzeczach porozmawiamy. Ja w tej chwili tak pomalutku, troszkę na leniuszka uczę się tureckiego i właśnie zauważyłam po pierwszych 2 tygodniach takie już pierwsze elementy, które są najważniejsze i chciałam wiedzieć jak najwięcej, ile ich jest, żeby po prostu sobie ten język tak ułożyć w głowie, żeby wiedzieć, na co zwracać uwagę w przyszłości i jakie są takie moje różne kropki, które gdzieś tam będę musiała w przyszłości łączyć. I starałam się znaleźć właśnie coś na ten temat w internecie, na YouTube czy jakieś artykuły. I znalazłam, ale nie do końca takie, jak chciałam i pomyślałam, że może jeśli ktoś uczy się niemieckiego, to ma dokładnie taki sam problem. A są pewne takie rzeczy w języku, które warto wiedzieć od samego początku, aby móc się nastawić na to, co nas czeka w przyszłości. I o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Cześć, ja mam na imię Sandra, a to jest kanał o wszystkim, co dotyczy nauki języków obcych, sprytnej, efektywnej i bez ściemy oraz skutecznego nauczania języków. I dzisiaj porozmawiamy sobie o języku niemieckim. Może zacznijmy sobie od tych nieszczęsnych rodzajników. Jak wiesz, w języku niemieckim mamy 3 rodzaje. Jest to rodzaj męski, żeński i nijaki. I bardzo często ludzie pytają, czy naprawdę trzeba się uczyć tych rodzajników. No tak, trzeba się uczyć, bo jeśli nie, to wtedy nigdy człowiek nie będzie w stanie mówić gramatycznie poprawnie. Niektóre są takie jak w polskim, inne są zupełnie inne, czego się nie spodziewamy, więc tak, je trzeba znać, aby poprawnie umieć używać rzeczowników w zdaniu, bo to jest naprawdę różnica, czy my mówimy, że idziemy do miasta, czy jesteśmy w mieście. W języku polskim też używamy przypadków i jest to o wiele bardziej skomplikowane niż w języku niemieckim. W języku niemieckim odmienia się tylko rodzajnik. Jest to odmiana bardzo logiczna i nawet nie trzeba się właściwie uczyć jej na pamięć, bo łatwo ją można zrozumieć. Ja teraz o niej tutaj nie będę mówić, ponieważ to nagranie by trwało bardzo, bardzo długo, a na ten temat nagrywałam osobne webinary. Także tak, trzeba się uczyć tych rodzajników od samego początku. Więc jeśli tylko zaczynasz się uczyć wyrazów w języku niemieckim, rzeczowników, to rób sobie listę takich nowo poznanych rzeczowników, osobną do rodzaju żeńskiego, osobną do nijakiego i osobną do męskiego i wpisuj sobie tam wszystkie poznane rzeczowniki, nie tylko w liczbie pojedynczej, ale również w liczbie mnogiej i oczywiście z rodzajnikiem. Pamiętaj, że każdy rodzaj w liczbie mnogiej ma już rodzajnik die, natomiast liczba mnoga w języku niemieckim jest taka trochę tricky, można powiedzieć, bo nigdy tak naprawdę do końca nie wiesz, jak ona będzie wyglądać. Czy tam się pojawi końcówka R, czy w ogóle nic się nie zmieni i forma jest dokładnie taka sama, czy zmieni się tylko przegłos, czy jest przegłos i końcówka E, czy jest przegłos końcówka EN, czy jest samo E, czy jest samo EN.
Także nigdy nie wiesz. Więc na samym początku, kiedy jeszcze nie masz wyczucia do tego języka, to sprawdzaj za każdym razem liczbę mnogą. Kiedy tylko poznajesz jakiś rzeczownik, od razu sprawdzaj liczbę mnogą. Liczbę mnogą możesz sprawdzać normalnie w słowniku, nie w Google Tłumaczu, tam Ci nie podaje liczby mnogiej, w słowniku, w normalnym słowniku papierowym albo słowniku online, na przykład PONS.eu, z którego ja zawsze najchętniej korzystam. I w tym słowniku jest też podana liczba mnoga. Zaraz w nawiasie pod tym głównym wyrazem jest podane, jak ten rzeczownik wygląda w genitywie i w drugim miejscu po przecinku jest, jak wygląda w liczbie mnogiej. Także szukaj też tej liczby mnogiej i zapisuj to sobie na swojej liście. Aby jeszcze bardziej sobie ułatwić zapamiętywanie rodzajników, możesz sobie ustalić jakieś kolory, którymi zawsze będziesz zaznaczać albo zapisywać te wyrazy z danego rodzaju, albo na przykład będą to kartki innego koloru. I wtedy zawsze będziesz pamiętać, że aha, rodzaj żeński to pamiętam, ten wyraz miałam napisany na różowej kartce, albo zaznaczyłam na różowo, tak? Albo nijaki to miałam zaznaczone na żółto. I wtedy przynajmniej ten kolor będziesz mieć w pamięci. Nie chodzi tutaj o żadne robienie karteczek z wyrazami czy coś takiego. Po prostu miej sobie swoje listy i wpisuj na te listy pojedyncze wyrazy, których się uczysz. To nie chodzi tutaj o uczenie się tych wyrazów na pamięć, nie chodzi o w ogóle zapamiętywanie tych wyrazów, bo to by było bez sensu, żeby tak sobie pisać wyrazy w liście po to, żeby je zapamiętać, to jest w ogóle bezsensowna czynność, jeśli chodzi o zapamiętywanie tych wyrazów, bo tak nie uczymy się słownictwa, ale chodzi mi o to, żebyś po prostu sobie zapisywała za każdym razem ten nowy rzeczownik w odpowiedniej tabelce, czy na odpowiedniej kartce, czy w odpowiednim dokumencie, w odpowiednim kolorze i razem z liczbą mnogą. Kolejna rzecz to czasowniki. W języku niemieckim mamy bezokoliczniki, które kończą się na en. Zawsze. Więc w taki sposób możesz ten bezokolicznik rozpoznać i powinnaś zawsze wiedzieć, co to jest bezokolicznik, gdzie jest mój bezokolicznik w zdaniu, jeśli w ogóle tam taki jest. Absolutnie obudzona w środku nocy musisz wiedzieć, jak wygląda bezokolicznik. I kiedy poznajesz jakiś nowy czasownik, dobrze by było, abyś sobie również zrobiła osobną listę dla czasowników i zapisywała sobie ten czasownik w czterech formach. O, czterech, czterech, czterech. <laughs> Czyli jako bezokolicznik, jako trzecia osoba liczby pojedynczej, czyli na przykład essen, er isst, tak, on je, ponieważ po tej trzeciej osobie liczby pojedynczej widzisz, czy to jest regularny czasownik, czy on się odmienia regularnie, czy będzie est, czy ist, czy to e zmienia się później na e. Następna forma, którą sobie zapisujesz, to jest preteritum, czyli w tym przypadku as oraz Partizip 2, czyli gegessen. I to będą formy, które przydadzą Ci się w dalszej części, w przyszłości, w nauce języka niemieckiego i które już gdzieś tam sobie z tyłu głowy będą pracować i nie będziesz musiała się za każdym razem tego uczyć na nowo, jakby to był jakiś nowy wyraz. Także uczenie się czasownika jako samego bezokolicznika nie ma za bardzo sensu, ponieważ Ty z tym bezokolicznikiem tak naprawdę niewiele zrobisz.
Są zdania, w których wykorzystuje się bezokoliczniki, oczywiście, ale jednak na przykład już nie powiesz nic poprawnie w czasie przeszłym. A z tym Partizip 2, czyli z tą trzecią formą, też różnie bywa w języku niemieckim. Czasami jest to forma regularna, która ma na początku GE, a na końcu ma T, tak jak gemacht, machen, machte, gemacht. Albo czasami jest to forma, która jest trochę nieregularna, jak na przykład essen, gegessen, albo gehen, gegangen. Czasami jest to forma, która wygląda dokładnie tak samo jak bezokolicznik, czyli na przykład dostawać, bekommen, ich habe bekommen. Dokładnie tak samo wygląda. Więc tutaj różnie się może ten Partizip 2 zachowywać, więc za każdym razem, jak poznajesz jakiś czasownik, wypisuj sobie wszystkie te formy. Kolejna rzecz, na którą musisz zwrócić uwagę, to są czasowniki modalne, czyli können, wollen, müssen, dürfen i mögen. I czasowniki modalne też sobie zapisujesz najlepiej w tych formach. Potrzebna Ci jest również trzecia osoba liczby pojedynczej, tak jak w przypadku pozostałych czasowników, dlatego że trzecia osoba jest w ogóle zawsze taka sama jak pierwsza, bo mówisz ich muss i er muss, więc zapisujesz sobie müssen, er muss, er musste i możesz też sobie zapisać formę Partizip 2, ale w przypadku czasowników modalnych nie jest to zbyt ważne, dlatego że czasowniki modalne najczęściej używa się w formie preteritum, jeśli chodzi o czas przeszły, bo po prostu te zdania też są później o wiele krótsze i później na samym końcu mamy bezokolicznik, czyli na przykład ich musste heute arbeiten, ok? Więc za pomocą tych zdań z czasownikami modalnymi już będziesz mogła bardzo, bardzo dużo powiedzieć w języku niemieckim. Wystarczy tylko jakiś czasownik modalny i bezokolicznik na końcu. To są bardzo, bardzo proste zdania i nie zostawiaj tego sobie na później, bo to są absolutnie najprostsze zdania, których możesz się najszybciej nauczyć i za pomocą których możesz się już naprawdę komunikować w języku niemieckim. I dobrze by było to zrobić na samym początku. Przećwiczyj sobie bardzo dużo takich zdań, żebyś w środku nocy zawsze mogła powiedzieć jakieś zdania z czasownikami modalnymi, które będą miały sens. I musisz sobie uświadomić również to, przy tych zdaniach właśnie, że kiedy mówisz zdanie z czasownikiem modalnym, również w języku polskim, to mówisz ja muszę dziś pracować i mówisz również ja musiałam dziś pracować. Czyli jak widzisz, za każdym razem masz pracować, czyli bezokolicznik. W języku niemieckim jest dokładnie tak samo, bezokoliczników nie zmieniamy, czyli mówisz ich muss heute arbeiten i ich musste heute arbeiten. I dobrze by było, żebyś to sobie przećwiczyła tyle razy, ile będzie Ci to potrzebne, aby po prostu nie robić takich błędów, jak na przykład ich musste heute gearbeitet, ok? Bo to jest zdanie niepoprawne, które nie ma w ogóle sensu, bo to by było musiałam dzisiaj pracowany. Jak widzisz, to jest zdanie niegramatyczne, więc tak nie robimy. Musisz się przyzwyczaić do tego, że ten bezokolicznik później na końcu jest właśnie bezokolicznikiem. Kolejna rzecz, o której musisz pamiętać w języku niemieckim, to to, że czasownik, czyli orzeczenie, powinien być na drugim miejscu. Oczywiście są takie przypadki, kiedy ten czasownik gdzieś nam wylatuje na inne miejsce, na przykład na koniec najczęściej, albo czasami jest na pierwszym miejscu, Ale na temat szyku nagrywałam osobne wideo, więc odsyłam Cię do niego tutaj i link również będzie pod filmem, tam dowiesz się więcej na ten temat. Natomiast na samym początku, kiedy zaczynasz się uczyć niemieckiego, musisz pamiętać, że to orzeczenie musi być na drugim miejscu. Nieważne, co jest na pierwszym. Na pierwszym może być podmiot, czyli na przykład ich muss heute arbeiten, ale na pierwszym miejscu może być też heute, na przykład heute muss ich arbeiten. Ok? Najważniejsze jest tylko to, żeby to orzeczenie było właśnie na drugim miejscu. Masz też takie wyrazy w języku niemieckim, które sprawiają, że ten czasownik w tym zdaniu drugim po przecinku wyleci Ci na koniec. I na przykład takim wyrazem jest weil, czyli ponieważ. Więc mówisz ich musste heute arbeiten, tutaj jest wszystko normalnie, weil ich morgen keine Zeit habe, ponieważ jutro nie mam czasu. Ok? I widzisz, że to habe, mam, jest na samym końcu. Weil ich morgen keine Zeit habe. Więc właśnie tak niektóre wyrazy się zachowują i to gdzieś tam sobie zachowaj też już z tyłu głowy. I pomału, pomału te wyrazy, które właśnie taki efekt powodują w zdaniu, będziesz poznawać. Na początek Ci powiem, że jest to właśnie weil, czyli ponieważ, albo na przykład dass, czyli że. Przeczenie. W języku niemieckim mamy w zdaniu tylko jedno przeczenie. Nie możemy podwajać przeczeń, a przeczenia mamy różne. Przeczenia to nicht do czasownika oraz kein do rzeczownika, przy czym to kein, jako że jest przeczeniem do rzeczownika, odmienia się już później przez wszystkie przypadki. Również nikt, czyli niemand, odmienia się przez wszystkie przypadki, tak samo jak wszystkie inne zaimki osobowe. Mamy też przeczenia nie, czyli nigdy, niemals, nie mehr, czyli już nie lub nigdy więcej, albo na przykład nirgendwo, czyli nigdzie i nirgendwohin, czyli donikąd. I musisz pamiętać, że w języku niemieckim jedno przeczenie tylko może być w zdaniu, bo podwójne przeczenie już jakby sprawia, że to nie jest przeczenie, co jest w sumie logiczne. My w języku polskim akurat używamy podwójnych przeczeń, ale w języku niemieckim czy angielskim na przykład takie zdania są niemożliwe, także uważaj na to. Jeśli chodzi o czasy, to w języku niemieckim mamy głównie czas perfekt, czyli dosłownie w tłumaczeniu na polski ja mam coś zrobione. Ich habe etwas gemacht. Ok? Albo na przykład mam dzisiaj popracowane. Ich habe heute gearbeitet. To jest dosłowne tłumaczenie i w taki sposób możesz to sobie rozumieć. W czasownikach, które dotyczą ruchu lub zmiany stanu, mamy czasownik posiłkowy już nie haben, ale sein, czyli na przykład ich bin früh eingeschlafen. Wcześnie zasnęłam. Albo na przykład ich bin in die Stadt gegangen. Poszłam do miasta. Więc mamy dwa czasowniki posiłkowe, albo haben do wszystkich czasowników, które nie są ruchem i zmianą stanu, i czasownik sein do innych czasowników, które są właśnie ruchem i zmianą stanu. Jeśli chodzi o czas przeszły, to jest to właściwie jedyny czas tak naprawdę używany w mowie w języku niemieckim.
Ale mamy również czas preteritum, który składa się tylko z jednego wyrazu, czyli tam nie ma czasownika posiłkowego. I to jest czas, który również musisz znać w przypadku czasowników modalnych, bo to jest to, o czym mówiłam przed chwilką. Za jego pomocą możesz po prostu tworzyć bardzo krótkie, proste, logiczne zdania z czasownikami modalnymi, czyli mówisz ich musste heute arbeiten, musiałam dzisiaj pracować. I nie musisz kombinować ich habe heute i tak dalej, bo to zdanie powiedziane w czasie perfekt byłoby trochę bardziej skomplikowane i brzmiałoby ich habe heute arbeiten müssen. I osoby początkujące nie są w stanie na razie ogarnąć tego, dlaczego tam te wyrazy wyglądają w taki sposób, dlaczego tam są dwa bezokoliczniki na końcu i tak dalej, więc tym się nie musisz zajmować. Ale pamiętaj, że czas preteritum przyda Ci się na samym początku, głównie właśnie w czasownikach modalnych. Jeśli chodzi o czas przyszły, to w języku niemieckim za bardzo nie stosujemy czasu przyszłego prostego, czyli nie mówimy, że ja na przykład jutro pojadę gdzieś, albo ja za rok coś zrobię. Możemy mówić ja za rok robię, ja jutro jadę, tak samo jak mówimy po polsku. Jutro jadę do miasta, za tydzień jadę do Polski. I w języku niemieckim robimy dosłownie tak samo. Morgen gehe ich in die Stadt. Nächstes Jahr fahre ich nach Japan. I tak dalej, i tak dalej. Więc ten czas przyszły na początek możesz sobie zostawić. Później, kiedy już będziesz bardziej czuć ten język, kiedy już będziesz więcej rozumieć, to warto się przyjrzeć czasowi przyszłemu złożonemu, dlatego że on faktycznie jest stosowany, jest używany przez Niemców do powiedzenia takich rzeczy, jak my mówimy w języku polskim, jutro już to będę miała zrobione. Czyli nie jutro to będę robić, bo to nie jest to samo w znaczeniu, co jutro już to będę miała zrobione, tak? Bo jutro albo dopiero zacznę, albo to będę robić, będzie ten proces, albo już to będę miała zrobione. I tak samo jest w języku niemieckim, morgen werde ich das schon gemacht haben, ale tym możesz się zająć dopiero później, kiedy już te podstawowe rzeczy będą zaliczone, a podstawowymi rzeczami są czasowniki ze wszystkimi formami, rzeczowniki włącznie z rodzajnikami i z liczbą mnogą, czas przeszły perfekt oraz zdania z czasownikami modalnymi. Następnie mamy w języku niemieckim przypadki, o czym już na pewno wiesz i być może spędzają Ci one sen z powiek, ale nie martw się, bo przypadki to jest nic trudnego. Ja nagrałam też dwa webinary, jak uczyć się szybko języka niemieckiego oraz drugi właśnie z hakowaniem przypadków, gdzie pokazuję, jak te wszystkie wyrazy się odmienia z rodzajnikiem określonym, nieokreślonym, bez, z przymiotnikiem do tego w liczbie pojedynczej, w liczbie mnogiej i tak dalej. I zobaczysz, że to ma sens, że to jest logiczne. Więc jeśli jeszcze do tej pory masz problemy właśnie z tymi wszystkimi końcówkami, czy tam powinno być E, czy N, czy M, czy R, o mój Boże, To naprawdę to jest mniej skomplikowane niż się wydaje i warto to sobie pomału już zacząć robić od samego początku, zacząć to rozumieć, bo jeśli się tego nie zrobi, to to będzie się za Tobą ciągnęło przez lata, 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 tak samo jak ciągnęło się za mną, ponieważ ja tego na początku też nie zrobiłam, dlatego teraz jestem taka mądra i wiem, że należy. <laughs> I ja kiedyś już studiowałam w Niemczech, już od kilku lat, to w dalszym ciągu miałam z tym problem, bo nie przysiadłam nad tym. Dlatego warto nad tym przysiąść od samego początku i po prostu wyeliminować te wszystkie błędy z tymi końcóweczkami w przyszłości, bo jeśli Ci się wydaje, że jeśli ukrywasz te końcówki i mówisz je tak niewyraźnie, to nie będzie tak naprawdę słychać, to słychać, że specjalnie mówisz je niewyraźnie, że po prostu tego nie wiesz. I jeśli chcesz mówić lepiej, no to warto się tym zająć, bo to się samo nie nauczy. W języku niemieckim mamy cztery przypadki. Genitiv możesz sobie na razie darować, ale zajmij się biernikiem i celownikiem, czyli mamy akuzatyw, to jest nasz biernik, który odpowiada na pytanie kogo co, czyli na przykład widzę kogo co, oraz na pytanie dokąd, czyli na przykład idę do miasta, jadę do miasta i tak dalej. I mamy dativ, który odpowiada na pytanie komu czemu, czyli na przykład pomagam komu czemu, oraz na pytanie gdzie, czyli jestem w mieście. I na przykład mamy akuzatyw, ja coś kładę na stół i dativ, coś leży na stole. Ja coś wieszam na ścianę, albo to jest akuzatyw, tak? Albo coś wisi na ścianie, to jest dativ. I dlatego warto też zwracać w języku polskim na to, w jaki sposób mówisz i zwracać uwagę na to, aby mówić poprawnie, bo my bardzo często w języku polskim na przykład pytamy, gdzie idziesz, zamiast dokąd idziesz i to jest później takie mylące, bo przenosimy to na język obcy i to już wtedy nam powoduje błędy w tym języku, bo inne języki tutaj bardziej się trzymają tego, czy to jest statyczne, czy to jest kierunek. Więc zwracaj też uwagę na to, jak mówisz w języku polskim, czy coś jest dokąd, czy coś jest gdzie. A jeśli jest gdzie, czy to na pewno jest gdzie, czy nie jest czasem dokąd, jak na przykład w pytaniu, gdzie idziesz. No i na koniec pamiętaj również o zaimkach, zaimkach osobowych oraz zaimkach dzierżawczych. Osobowe to ja, ty, my, wy, oni, nam, im, ich i tak dalej. Oraz zaimki dzierżawcze, czyli moje, twoje, jego, jej, ich i to odmienione oczywiście przez wszystkie przypadki w obu tych zaimkach i osobowych, i dzierżawczych. Czyli od samego początku, nie bój się tego, uporządkuj to sobie od samego początku, bo jeśli tego nie zrobisz, to później będziesz cały czas miała takie wrażenie, o Boże, ja nie wiem, jak powiedzieć jej, ja nie wiem, jak powiedzieć ich, jak to było, ihr, ihnen i zaczynasz mylić zaimki osobowe z zaimkami dzierżawczymi i tak dalej. Dlatego na samym początku lepiej to sobie uporządkuj Najlepiej samodzielnie sobie zrób w tym przypadku akurat takie tabelki, gdzie sobie powpisujesz te wszystkie zaimki i kiedy robisz zdania, to po prostu sprawdzaj sobie na początku w tych tabelkach, ale rób też bardzo, bardzo dużo takich zdań, żeby tam bardzo dużo tych różnych zaimków było i osobowych, i dzierżawczych, żeby one po prostu cały czas były w użyciu, żebyś się w tym ćwiczyła i po prostu z czasem będzie coraz lepiej. Oczywiście budując jakieś zdanie w języku niemieckim musimy myśleć o wielu różnych rzeczach, tak samo jak musimy myśleć o wielu różnych rzeczach jadąc samochodem, ucząc się jazdy samochodem, kiedy musimy patrzeć w lusterko, wrzucić bieg, nacisnąć sprzęgło. No dobra, to było w tych samochodach starszej generacji, gdzie jeszcze była skrzynia biegów manualna i gdzie trzeba było wciskać sprzęgło i tak dalej. Teraz jest wszystko bardziej zautomatyzowane oczywiście, natomiast no, wcześniej było tak, więc tutaj na wiele, wiele rzeczy trzeba było patrzeć jeszcze na ulicę, jeszcze na znaki i tak dalej, więc to było dość skomplikowane na samym początku. Zawsze trzeba było pamiętać to, czego ja jeszcze nie zrobiłam. Więc w języku obcym i w języku niemieckim również jest tak samo. Trzeba po prostu wszystkie te elementy przeanalizować, kiedy tworzymy jakieś zdanie i to na początku długo trwa. I teraz są tacy ludzie, którzy powiedzą, ale po co ja się w ogóle tym mam przejmować, będę mówić niegramatycznie, tylko żeby mówić płynnie. Ale oczywiście możesz tak mówić, jeśli chcesz, tak, tylko że pamiętaj, że tego za Ciebie nikt nigdy już więcej nie zrobi. Ty nigdy przez następnych 20 lat nie będziesz mówić lepiej w języku niemieckim, jeśli nie poświęcisz czasu na to, aby w końcu zacząć myśleć, kiedy tworzysz zdania w tym języku. To już tutaj sam decydujesz o tym, czy chcesz mówić poprawnie, czy nie. Na początku mówienie poprawne jest niekomfortowe, ponieważ trzeba się dużo zastanawiać, trzeba się dużo namęczyć, aby zbudować poprawne zdanie. Jeśli Ci się nie chce, jeśli jesteś z tym ok, że tak naprawdę już zawsze będziesz mówić po niemiecku niegramatycznie, to jak najbardziej to jest ok. Natomiast jeśli chcesz mówić gramatycznie, to nie możesz liczyć na to, że to się zrobi samo, że jak Ty po prostu teraz będziesz mówić byle jak, byle płynnie, byle po prostu szybko, byle tylko coś przekazać, to że to po pewnym czasie zaczniesz to robić lepiej. Nie zaczniesz tego robić lepiej, wierz mi, bo prowadzę kursy od prawie 10 lat i jeszcze nie miałam takiej osoby, która by to robiła lepiej automatycznie po iluś tam latach. Przeważnie przychodzą do mnie na kursy osoby, które mieszkają już w Niemczech, czy w Szwajcarii, czy w Austrii i które przez wiele lat popełniają te same błędy, ponieważ nie zajęły się tymi najmniejszymi rzeczami właśnie na samym początku i to się później samo nie zrobi. Wtedy trzeba zwolnić, wtedy trzeba się cofnąć do początku. Jest to takie trochę deprymujące, demotywujące, więc daję Ci dobrą radę, aby się jednak tym zająć i sobie to wszystko uporządkować i skupiać się po prostu na tych zdaniach, jeśli oczywiście chcesz, jeśli chcesz mówić poprawnie. Mogą Ci oczywiście w tym pomóc moje webinary, czyli jak uczyć się szybko niemieckiego, gdzie przechodzę przez całą gramatykę dokładnie, gdzie wszystko tłumaczę, oraz webinar jak hakować niemieckie przypadki. Więc jeśli chcesz skorzystać z tych webinarów, to zostawiam do nich link tutaj pod filmem, a my się widzimy już niedługo w następnym nagraniu. Trzymaj się, ucz się i pamiętaj, że umiesz więcej niż Ci się wydaje. Naprawdę. Pa, pa.